O, Wielkiej Rosji. Minecraft YouTubers after hitting one million subs. Be normal. Touch kids. YouTuberzy stają się złymi ludźmi. Często, nie zawsze, są na szczęście chwalebne wyjątki. <laughs> Wynika to z tego, że można to porównać trochę do wygranej w totka. Jeżeli ktoś nie ma podejścia do pieniędzy i przez to często ma z nimi problemy, to jeśli nagle wyda w, wygra w totka, to to nie sprawi, że będzie miał dobre podejście do pieniędzy. Jeżeli wszystko przepierdziela, kiedy jest biedakiem, to znaczy, że wszystko będzie przepierdzielał, kiedy jest bogaczem. I jeżeli jako biedak ciągle, ciągle mu mało, to kiedy stanie się bogaczem, to dalej będzie mu mało, ponieważ brak pieniędzy nie znajdował się w jego portfelu, tylko w jego głowie. Teraz przenosząc te dwie metafory na minecraftowych youtuberzów, youtuberzów, tak? Masz taką zwykłą osobę, która sobie nagrywa i w ciągu coś się zdarza, że nagle ma milion i wszyscy jej piszą i oglądają i ego rośnie nieprawdopodobnie i w pewnym momencie człowiekowi odbija. A Minecraft zaś jako oglądany przez głównie młodszą widownię, to powoduje, że łatwo na nich wpływać, ale też łatwo w oczach takich osób być bardzo cool, co w przypadku młodszych osób, jakimi zwykle też są, jakimi zwykle są Minecrafterzy i powiedzmy, że życie ich jeszcze nie nauczyło, że trzeba zachowywać pokorę, no to oni tej pokory nie zachowują, tylko zaczynają uważać, że są nie wiadomo kim, a także, że mogą nie wiadomo co. Z drugiej strony jest też inna grupa ludzi, którzy będą zdawali sobie sprawę, że ludzie, ludzie na nich patrzą i dlatego muszą od siebie wymagać, ponieważ skoro ludzie, niektórzy ich jakoś podziwiają, czy nawet mogliby brać z nich przykład, no to może to jest właśnie argument, żeby, nie wiem, być normalną osobą, ale niestety nie wszyscy tak myślą. Niektórzy nie zastanawiają się po prostu nad konsekwencjami, ponieważ nie nauczyli się, że czyny mają konsekwencje, zanim byli sławni, więc stanie się sławnym nie sprawiło, że nagle zaczęli wiedzieć, że czyny mają konsekwencje. No i efektem są różne skandale z różnymi youtuberami, nie tylko minecraftowymi, no ale minecraftowi mają średnio więcej dzieci w swoich fanbase'ach.